Rzadko oglądam horrory. Pragnę odpocząć, a nie zamęczać się ciągłym napięciem. Pragnę widzieć, jak dobrzy bohaterowie są szczęśliwi, a nie masakrowani piłą łańcuchową. Pragnę śmiać się z głupich pomysłów i absurdalnych sytuacji, a nie zamęczać się ciągłym lękiem i niepewnością. A mimo to obejrzałem wszystkie filmy z kanału I Can't Sleep i było warto. Recenzję trzeba zacząć od tego, co widać jako pierwsze. A jako pierwsze zawsze widzisz miniaturki. Zazwyczaj desperacko walczą one o uwagę odbiorcy. Ale tutaj jest inaczej. Na tym kanale stanowią one dobrą reprezentację filmików. Pokazują miejsce akcji lub symbolicznie podsumowują daną animację. Poza tym często pojawia się na nich główna bohaterka. Zazwyczaj jest ona obojętna i zmęczona, ale czasami bywa przestraszona i zniszczona. Tytuły filmów to pojedyncze słowa albo proste zdania. Na pierwszy rzut oka wydają się proste, ale tak naprawdę zrozumiesz je dopiero po obejrzeniu. A skoro o filmikach mowa, to są to animacje. Są bardzo krótkie, ale jak się je ogląda, to czas zwalnia. Większość z nich nie ma nawet 60 sekund, ale zazwyczaj czułem się, jakby trwały 3 minuty. Wynika to z kilku rzeczy. Pierwszą z nich jest unikatowy styl. Większość artystów chce tworzyć piękne dzieła. Korzystają z jasnych barw, tworzą idealne postacie i przenoszą odbiorcę do lepszego świata. Tymczasem w dziełach I Can't Sleep są tylko kolory czarny, czerwony i biały. Tu nie ma idealnych postaci, jest tylko wystraszona, bezbronna dziewczyna. Nie ma tu lepszego świata, jest za to przygniatająca, opresyjna rzeczywistość. Nie ma ucieczki ani szansy na lepsze jutro. Poza tym ten styl animacji jest piękny na swój sposób. Tysiące ładnych obrazków wypadło mi z pamięci, natomiast twórczość I Can't Sleep zapamiętam na zawsze. Tak rozgadałem się na temat grafiki. A co z dźwiękiem? Otóż w najstarszych dziełach I Can't Sleep dźwięku w ogóle nie ma. Jest tylko cisza. Pusta, niepokojąca i groźna cisza. Tworzy ona klimat lepiej niż muzyka w wielu filmach. Z czasem w kolejnych animacjach zaczęły pojawiać się dźwięki. Na początku były to pojedyncze odgłosy podkreślające, że coś się stało. Z czasem autorka rozwinęła się i zaczęła dodawać odgłosy tła, a nawet muzykę. Czy jej filmy straciły przez to wyjątkowość? Nie. To wszystko buduje nastrój, nie działa przeciw niemu. Cisza nadal dominuje, a gdy jej nie ma, to coś się dzieje. Podobnie rozwijała się grafika. Najlepiej widać to na przykładzie głównej bohaterki. Początkowo jest ona dosyć prosta. Jej oczy nie mają brwi, jej włosy to jednolity obiekt, a otoczenie jest statyczne i niezmienne. Natomiast w najnowszych filmach ma ona brwi, otoczenie jest dynamiczne, a włosy mają lepsze cieniowanie. Tyle gadam o grafice. I nic dziwnego, przecież takie krótkie tiktokowe wręcz filmiki nie mogą mieć dobrej fabuły.
Otóż nie.
Plagą wielu horrorów są jumpscary. Gdy potworek raz wyskoczy mi przed nosem, to jestem przerażony. Ale gdy powtórzy się to piąty, szósty czy siódmy raz, to przestaje być to straszne, a staje się żałosne. Natomiast autorka kanału I Can't Sleep postępuje w dokładnie odwrotny sposób. Konsekwentnie buduje napięcie. Podczas oglądania jej filmików czułem się nieswojo, niebezpiecznie, źle. Ciarki chodziły mi po plecach, bo widziałem, że postać cierpi. Wiedziałem, że stanie się coś złego, ale nie wiedziałem, co konkretnie. Chciałem, żeby ona uciekła, wyzwoliła się, była szczęśliwa, ale jednocześnie wiedziałem, że nie będzie jej to dane. Całkowicie zwyczajne sytuacje, takie jak jazda pociągiem, leżenie w łóżku czy wyjście ze szkoły są tutaj straszne. Nie wspominając już o bardziej abstrakcyjnych i niepokojących miejscach. Poza tym mam wrażenie, że te filmiki tworzą spójną całość. Pokazują one, jak na świat patrzy straumatyzowana osoba. Jaka jest przyczyna tej traumy? Jaką konkretnie historię przedstawia kanał I Can't Sleep? Nie odpowiem ci na te pytania. To ty musisz sobie na nie odpowiedzieć sam. Dyskusje na ten temat prowadzą tysiące komentatorów w sekcjach komentarzy. Te rozmowy to bardzo duża wartość dodana, zwłaszcza że dosłownie nic nie wiemy na temat autorki kanału. Nie znamy nawet jej imienia. To bardzo miła odmiana w internecie zalanym przez influencerów, którzy robią serial ze swojego życia. Mroczny styl animacji, gęsty klimat, tajemnica i teorie. To wszystko sprawia, że kanał I Can't Sleep jest wyjątkowy. Jeśli chcesz go poznać, to link do niego znajdziesz w opisie. Napisz komentarz, na pewno go przeczytam.